Witajcie moi drodzy na kolejnym tripie. Słoneczko już wstaje. Przypominam, że dzisiaj zmiana czasu. Nie wyspałem się totalnie, ale żeby było śmieszniej, słuchajcie. Pakuję się w Starogardzie. Rano, chora godzina czwarta. Jeden stopień na plusie. Mówię, okej, będzie nieźle, nie? Zajeżdżam tutaj pod Elbląg, bo oczywiście znowu jestem na kanałach. A tutaj minus pięć. Normalnie <laughs> ziąb jak sto pięć. Już moja bateria też to czuje. Ja już się tutaj rozładowałem. Swoją drogą uwielbiam wschody słońca. Biorę ostatnią torbę, idziemy tutaj na walik. To bo już mam tutaj wszystko zaniesione. Tak oto się to tu prezentuje. Tu jeszcze muszę Tetrisa zrobić. I słuchajcie, taka rzecz. E, wiecie, jak to ten miałem sobie ustalone, gdzie jadę, w razie co plan awaryjny, B, nawet C. Słuchajcie, zajeżdżam na pierwszą miejscówę. Zajęte. Okej, druga miejscówa, zajęte. Dobra, no to plan B. E, jedziemy. Patrzę, auta, rząd. Jak długo i szeroko. Mówię, ja nie mogę, co jest grane, nie? Chwila gadki. No panie, my tu od drugiej już. Panie, my tu na noc, nie? Myślę, jo. Okej. I tak przejechałem, kurczę, prawie, wiem, z trzydzieści czterdzieści minut szukając miejsca. W końcu coś znalazłem. Nigdy tu nie byłem. Nie mam zielonego pojęcia, jak tu się zabrać. No ale co, nie? Lubimy wyzwania. Ja, dobra, jadę z tym Tetrisem. Wstępne nęcenie. Takie oto kule. Standardowa zanęta, którą będę dzisiaj łowił, tylko że doklejona i z robactwem. Tak jak widzieliście, już poleciało zanęcenie. To mamy na dzisiaj. Zanęta Marcela D S Feeder. Ciemna, z gliną od górka. To samo było, tylko że mocno doklejone. Z pięć sześć kul, na wstępne donęcenie. Będę łowił blisko, bo jestem zaklipowany na około piętnasty metr. Oczywiście pineczka, biały i czerwony robak, w razie co kukurydza.
No moi drodzy, udało mi się naprawić kamerę. Ech, nawet rybka jakaś. Hops. Sama drobnica dzisiaj. Pinki na haku, koszyk nabity. Jebut na wodę daleko. Znaczy daleko. Klip na piętnaście, <laughs> więc daleko nie poleciało. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że brania są cały czas bardzo delikatne. O, o, o. Trzeba dosłownie wszystko ciąć. Koszyk do nabicia, kontrola robaków. I dalej na wodę. Wiecie co, niby mam tutaj, nie wiem czy to będzie widać, poddolnik ustawione te podpóreczki, ale i tak na kolanie łowię, bo za dużo drgań jest na podejście, a te brania są takie delikatne, że po prostu połowy bym nawet nie widział, albo nawet nie wiedziałbym, że to jest branie. Zresztą co chwilę musiałbym go odkładać w tą i z powrotem, więc bardzo by to było chaotyczne i przeszkadzałoby mi to w łowieniu. Nie wiem ile się na... O. Dobra. Słuchajcie, nie wiem ile się nagrało poprzednio, bo było rano tak zimno, no, że bateria mi się po prostu zbuntowała. Dobrze, że mam zapasowe. Po prostu szlak ją trafił. Kamera nie chciała się włączyć w ogóle. Yy, łowię dzisiaj, jestem zaklipsowany na piętnasty metr, tak około. Dodatkowo łowię na pikerka, Windcasta, trzy metry długi. I muszę powiedzieć wam, że się bardzo elegancko na niego łowi. Nie wiem, czy to było widać na kamerze. Branie było takie delikatne. O, o. U, ten już walczy. Może nawet mu damy podbierak.
Hmm, taki już fajniejszy krąpik. I do siaty. Słuchajcie, o, taka sytuacja. Pierwszy raz w życiu coś takiego miałem. Pan Raczek. Za koszyk mi się chwycił, słuchajcie. Miałem jakieś dziwne brania, skuban. <laughs> Nie no. Ekstra sprawa. Aż mu tutaj zwrócimy wolność. No, panie Raczku, wracaj do wody. No słuchajcie, ja już będę kończył. Uff, aż się zmachałem pakowaniem tego sprzętu. Stanowisko czyściutkie. Tak jak zastałem, tak zostawiam. E, kwestii podsumowania. E, nie wiem, nie ważyłem, ile to jest ryb. Może ze dwa, może ze trzy kilo. E, kwestia jest taka, że wiem, że zanęta zadziałała. Jest ok, sobie postawiłem jakiś plan i on zadziałał. Rybki mniej więcej po pół godzinie zameldowały się w łowisku. Brań było bardzo dużo, co niestety też nie sprzyjało mojemu nagrywaniu. No bo brania były takie delikatne, że wiecie, jak się człowiek nie skupił, no to połowę w ogóle przeoczył. Zresztą były takie pyk, my, mikro, mikro drgnięcie. Jakbym tutaj łowił na normalnego feedera, a nie na pikera, to też czuję, że połowy brań nawet bym nie widział.
Co do całej reszty, czas łowienia, niecałe, bym powiedział cztery godzinki. Byłoby więcej, no ale niestety z rana trochę mi plany pokrzyżowali, że tak powiem, konkurenci. Tam, gdzie chciałem jechać, wszystko było zajęte i zanim znalazłem coś wolnego, no to już prawie godzina minęła. A wiedziałem, gdzie jechać, więc też weźcie sobie takie rzeczy pod uwagę, jak będziecie tutaj czasem jeździć na kanały. Musicie znać teren, bo bez tego... No inaczej, to nie jest tak jak u nas, wiecie, jeziorko, dziesięć minut, zajedziecie, wasze miejsce zajęte, dobra, kij, jadę do domu. Tutaj jedziecie prawie godzinę, tu trzeba znać alternatywę, nie? Jeśli chodzi o rozmiarówkę, no to praktycznie jeden ten sam rocznik. Niestety parę tylko sztuk się trafiło trochę większych. Sam krąp, więc jak ktoś by chciał zanętę na krąpia, to służę pomocą. Opatentowana, sprawdzona mieszanka. Dodatkowo miałem paru gości, bo tu jakiś piesek sobie pobiegał, pełno ptaszków, słuchajcie. Wydra bodajże to chyba była. Tam gdzieś jakieś kormorany, jakiś łabędź, słuchajcie, pełno życia. I niestety w związku z tym też zauważyłem pierwsze jakieś takie komaro, muszko podobne coś w stadach lata. Nie podoba mi się to. Widać, lato idzie chyba. Yy, ogólnie siedziałbym jeszcze troszkę dłużej. Nawet, bo czas już mi się skończył i będę miał pewnie pogadankę w domu, ale dobra, mniejsza z tym. Yy, po prostu powiem wam tak. Dopóki było pochmurnie i nie, nie świeciło pełne słońce, to brania były i to momentalnie do wody, tak jak wpadał koszyczek, chwila, pyk, pyk, branie, zacina się, rys, jest ryba. Zresztą, e, jeśli nie widzieliście, to zapraszam na live'a, bo jest z tego dnia tutaj właśnie. I tam więcej, co, było pokazane, że na tym live'ie, że zarzucam, pyk, rybka, znowu pyk, rybka i tak się działo. A wyszło słońce, nie wiem, czy się woda taka przebłyszczała się zrobiła, nie wiem jak to nazwać, ale momentalnie brania uciekły. Jest też szansa, że może, nie wiem, ta, ta wydra, ale no nie wiem, wydra była już wcześniej, a z kolei no może jeszcze jakiś drapieżnik, może jakiś szczupły wszedł, nie? I dlatego te brania mi osłabły. Yy, znaczy osłaby. Brania były takie same, nadal delikatne piknięcia, rzadko kiedy jakieś mocne podszarpywania, ale było już ich o wiele mniej, trzeba było troszkę poczekać. Ale co tam? Grunt, że pojechałem, <laughs> jestem tu, byłem, zahaczyłem, odhaczyłem, cyk, jest. Uff, i że połowione. Może bez okazów, ale za to ilościówka, branie za braniem. Ja jestem ukontentowany. Mam nadzieję, że wy też. Jak się wam podobało, łapeczka, subik, komentarz dla zasięgów, bo im więcej tego będzie, tym bardziej ja będę zmotywowany, żeby robić dalsze filmy, a wy będziecie mieli wtedy co oglądać, więc co? Tyle. Widzimy się na następnym tripie. Siemanko.